W Szwajcarii, aby spółka mogła podjąć działalność, musisz powołać co najmniej jednego dyrektora, który ma prawo pobytu w Szwajcarii. Zanim ty zbudujesz zespół i ten zespół osiądzie w Szwajcarii, może upłynąć trochę czasu. W tym roku wchodzi w Europie w życie nowa dyrektywa, która reguluje kwestię substancji twojej spółki zagranicznej, a więc jej rzeczywistej działalności. Może się okazać, że już za chwilę twoja zagraniczna spółka musi mieć w strukturach dyrektora, który powinien pracować wyłącznie dla twojej spółki czy dla ciebie. Składasz swojemu polskiemu zespołowi propozycję takiej przeprowadzki. Jestem w tej chwili w trakcie stawiania dwóch struktur, w Lugano i w Genewie. Obie struktury będą prowadziły działalność w Szwajcarii. Przy czym w przypadku jednej z nich do Szwajcarii przeprowadza się polski handlowiec z całą rodziną i stamtąd będzie prowadził rozmowy handlowe z kontrahentami na świecie. Produkcja nadal będzie w Polsce. Można? Można.